Witajcie. Dzisiaj jestem w miejscowości Oleśnica Mała. Mamy przed nami cmentarz komunalny. Po prawej stronie jest miejsce, które nas interesuje, do którego specjalnie tutaj przyjechałem. Widzimy płot od nieistniejącego już cmentarza ewangelickiego i piękne wejście do niego. Wejdźmy, zobaczymy, czy coś się jeszcze uchowało. Cmentarz sporo zarośnięty. Pierwszy z grobów, a raczej dwa koło siebie, ze wspólną tablicą. Ale gruba warstwa. Oj, oj. A to akurat plecy. Plecy tablicy. Nic nie odczytamy. Tu znajdował się krzyż. E, jest trochę mogił. Ale są tak niewidoczne, naprawdę. No, zresztą sami widzicie, że nie widzicie. Tu z pewnością stał krzyż. Wszędzie te przyjemne krzaki z tymi kolcami, które skutecznie uniemożliwiają przejście i kaleczą ciało.
Kolejne mogiły. Tam nie przejdziemy. Musielibyśmy być jakimiś zwierzętami. Krzyż nie wygląda na niemiecki. Ale to kurde, chaszcze są straszne. Widzę tam coś przypominającego walec. Chciałbym to zbadać bliżej. Ale to jest makabra tutaj. Są takie kolce. No, z daleka był to walec. Z bliska ciężko powiedzieć. A, o kurczę, ale element. To piaskowiec. Ale to musi ważyć. Sam tego nie podniosę. Kurczę, w tych krzakach też były groby. Tutaj też były groby. Ale to porosło strasznie. Czyżby grobowiec? Może niekoniecznie. Nie, trochę za krótki. Zwykły grób. To jest naprawdę problem. Musicie mi wierzyć. Aj. Dziura po wykopach.
O, może trafiliśmy na jakąś tablicę. Byłoby to ciekawe. Ha. Auf Wiedersehen. Dramat. Kolejny taki postument sporej wielkości. A, wszędzie groby. Tak. Spory cmentarz. O matko, żeby tutaj przejść, to jest koszmar. Czy uda mi się wreszcie trafić na jakąś tablicę? Tutaj ewidentnie skacze jakaś zwierzyna. A, się dźgnąłem w oko jeszcze tymi krzaczorami. Ale spoko widzę. Oczom naszym ukazuje się taki grób. Czy to jest grób? Czy to jest forma? Nie, to jest grób. Ktoś miał taki nagrobek po prostu. To jest z tworzywa. Jest on z tworzywa. Dlatego wydaje mi się, że jest to forma do odlewu grobu. No ale sprawa ciekawa.
Kolejne mogiły, tym razem dzieci. Podstawa pod tablicę. Stoi sobie jakby nigdy nic. O! Oryginalnie zakotwiczona w podłożu. Tylko dlaczego w tą stronę? Nie wiem. No jest dość zarośnięty totalnie. Latem całkowicie nie do zdobycia. Tak się nam prezentuje brama od wewnątrz. I to by było chyba na tyle. Spory cmentarz. Naprawdę spory. Zapełniony. Był. Zapomniany jest. Kiedyś wspaniały, teraz zapomniany. To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Do następnego. Cześć.